W Przemyślu zakończył się 11. Międzynarodowy Turniej w koszykówce dziewcząt i chłopców o Puchar Prezydenta Miasta Przemyśla w hali sportowej Przemyskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Organizatorem był Podkarpacki Związek Koszykówki przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego oraz Prezydenta Miasta Przemyśla.
Organizujemy to od 11 lat. Młodzież i opiekunowie bardzo chętnie przyjeżdżają, ponieważ odbywa się to na zasadzie wymiany sportowej i nasza młodzież trzykrotnie jakby wyjeżdża do poszczególnych miast w ciągu jednego roku.
Do Przemyśla przyjechały zespoły ze Słowacji, Węgier i Ukrainy. Polskę reprezentowały dziewczęca reprezentacja Podkarpacia oraz przemyskie Niedźwiadki Hensford.
To jest duża promocja sportu młodzieżowego i stąd wsparcie od marszałka województwa, od prezydenta miasta, jak i od pozostałych sponsorów, a w głównej mierze w tym roku od PGNiG Termika, Polski Związek Koszykówki, Polska Liga Koszykówki.
3 dni boiskowych zmagań to rewelacyjny sposób na wymianę informacji co do sposobu i możliwości szkolenia młodzieży. Taki turniej pozwala na ogrywanie się nie tylko z lokalnym rywalem, ale również z zawodnikami zagranicznymi.
Ten projekt jest adresowany dla chłopców o rok i 2 lata starszych. I ta różnica wieku, co za tym idzie możliwości fizycznych, powoduje, że to jest duże wyzwanie dla tych moich dzieciaków. No i świetne doświadczenie na przyszłe gry w naszych rocznikach. Zawsze to są inne sposoby gry. I Węgrzy, i Słowacy, i Ukraińcy, i Polacy zawsze mają jakieś te akcenty inaczej rozkładają, a im więcej różnych akcentów w rozwoju dziecka, tym zdecydowanie na korzyść. W związku z tym dla nas projekt rewelacyjny do tej pory. Widzimy postępy, bo do tej pory grając z kategoriami starszymi nie udawało nam się wygrywać tych turniejów. Wygraliśmy ostatnią edycję na Słowacji, to była pierwsza, to teraz drugi raz, czyli nawet na tym tle widać, że to ma sens.
Wszystkie spotkania traktowane całkiem na serio i ze sportowym zacięciem miały swoją historię boiskową. Udało nam się okiem naszej kamery zarejestrować najlepszą akcję całego turnieju, rodem z NBA. W meczu przemyskich Niedźwiadków z drużyną Egeru na 3 sekundy do końca trzeciej kwarty piłkę zza linii wyprowadził zawodnik przemyskiej drużyny. W tym momencie szybki faul przeciwników i do końca pozostała 1 sekunda. Szybkie oddanie piłki, natychmiastowy rzut przed kończącą kwartę syreną i piłka wpada do kosza, dodając drużynie 3 punkty.
Turniej o Puchar Prezydenta Miasta Przemyśla to prawdziwe przetarcie przed międzynarodowymi zawodami koszykarskimi, które czekają przemyską drużynę jeszcze w tym miesiącu.
Zostaliśmy przyjęci do pierwszej dywizji Ligi EIBLA, to jest Młodzieżowa Liga Europejska. Mamy w grupie świetne zespoły od Akademii z Rzymu po Akademię Arvydasa Sabonisa z Litwy. Tego typu konfrontacji ze starszymi zespołami no pozwolą nam liczyć na to, że jesteśmy gotowi na rywalizację z zespołami z absolutnego topu europejskiego. Jedna z edycji tej ligi, jeden z tych turniejów odbędzie się w marcu w Przemyślu, już teraz zapraszamy, bo to jest coś, na czym mi zależało, żeby tą naszą koszykówkę młodzieżową doprowadzić do poziomu europejskiego.
Ambasadorem tej koszykówki młodzieżowej to jest zespół Niedźwiadki Hensford pod dowództwem Daniela Puchalskiego. Liczymy, miał obiecał rok temu medal Mistrzostw Polski, ale z różnych przyczyn no nie powiodło się, ale myślę, że w przyszłym sezonie to się powiedzie.
Puchar Prezydenta Przemyśla w tegorocznej edycji zdobyła drużyna przemyskich Niedźwiadków, wygrywając decydujący mecz z zespołem Egeru. Natomiast dziewczęca drużyna, reprezentacja Podkarpacia, nie była zbyt gościnna dla rywalek. Wygrywając ze swoimi wszystkimi przeciwnikami w tym turnieju i nie pozostawiając złudzeń, kto w żeńskiej młodzieżowej koszykówce rządził w ten weekend.
To 11. edycja. Myślę, że warto podtrzymywać tę tradycję, warto inwestować w to, że młodzież się spotyka na niwie sportowej. I tutaj myślę, że właśnie jest pełne poparcie dla tego typu idei, dla takiego turnieju, gdzie młodzież fajnie w sposób sportowy spędza czas, bo musimy wiedzieć, że te turnieje odbywają się zarówno w Egerze, w Michalowcach i w Lwowie. To jest kolejna edycja, także myślę, że duży, duży sukces organizacyjny, brawa dla organizatorów, brawa dla ekip, dla trenerów, brawa dla sponsorów, bez których ten turniej by się nie mógł odbyć. Także myślę, że fajnie wszystko jest zorganizowane, fajnie jest wszystko dopięte i oby tak dalej.
Turniej nie miałby prawa bytu, gdyby nie pomoc sponsorów. Dlatego organizatorzy dziękują za dotychczasową współpracę i mają nadzieję na kolejne edycje wraz ze sponsorami. A byli nimi Termika PGNiG, Polski Związek Koszykówki oraz Polska Liga Koszykówki.